Hejka widzowie, dzisiaj wam pokażę razem z moimi ślimaczkami, jednym, drugim i trzecim. I jeszcze się nie obudził ten trzeci. Dzisiaj wam pokażę yy, nową, nowe terrarium dla ślimaków. Dziwnie to zabrzmiało, ale dobra, patrzcie. Yy, terrarium składa się z tego. Star- staram się wam jak najbardziej to przybliżyć. Chwila. Tutaj jest, na samym dole są kamienie. Potem leci fala lekkiej ziemi. Potem idzie mech. <coughs> Przepraszam, mam katar. No i jak już mamy to, no na mchu są trzy muszelki, w których oni sobie śpią. Oni śpią w tych muszelkach, w sensie wchodzą do nich. Czasami, czasami zasypiają na ścianie, a czasami uciekają, śpią na mojej ścianie. Różnie bywa. Potem musiałam uszczelnić jakby ten... Uszczelnić sufit. Prawda? Bo ciągle uciekamy. Uciekamy, ciągle uciekamy. Dobrze. No to tak, yy, będzie trzy. Terrarium będę mi odświeżać tak raz na tydzień chyba wystarczy. No zobaczcie, co to jest na ścianie. Wiecie, co to jest? Wiecie, co to? Co to? To coś? To? No to wskazuje? To jest ślimacza kupa. Tak samo jest na tu. Tak samo jest na tu. Tak samo jest na tu. Będę musiała umyć dzisiaj jeszcze. I chcecie, żebym zrobiła taki odcinek na zapas, to nie piszcie w komentarzach, nikt pewnie nie napisze. Bo nikt mnie nie ogląda. Dajcie mi suba i mnie oglądnijcie. Ja się z wami żegnam, bardzo się żegnam. Ślimaczki też. Pa!